Cześć, witam serdecznie wszystkich widzów kanału, a szczególnie gorąco witam osoby urodzone pierwszego kwietnia. Niezależnie oczywiście od tego, w którym roku przyszliście na świat, ile dokładnie macie lat, ile wiosen na karku, liczy się sam fakt, że właśnie pierwszego kwietnia, czyli w prima aprilis, obchodzicie swoje urodziny, więc już na starcie zrobiliście zapewne swoim rodzicom psikusa, oczywiście bardzo pozytywnego. Moi drodzy, Król Buław dla Was przypadł w udziale. To będzie taka oczywiście ogólna wróżba urodzinowa dla wszystkich z pierwszego kwietnia, więc myślę, że każdy tutaj coś dla siebie znajdzie. Oczywiście mogą to być tylko niektóre informacje przeznaczone dla Was, bo pamiętajcie, że wróżby ogólne to do siebie mają, że no nie mogą idealnie korespondować ze wszystkimi. Ale ten Król Buław mówi nam przede wszystkim o tym, że jesteście osobami przedsiębiorczymi, asertywnymi, takimi, które chętnie podejmują różne życiowe wyzwania, które, jak to się mówi, zawsze są o krok do przodu. Czyli tacy ludzie z inicjatywą, też potraficie zapewne innych pociągnąć do odpowiedniego działania, potraficie odpowiednio zainspirować, wywrzeć presję również czasami, jeżeli tego potrzebujecie. Tutaj może Wam się ten Król Buław objawiać jako osoba też taka, która ma czasami troszeczkę wybujałe ego, czasami jest troszeczkę zbyt impulsywna, czasami się to mówi tak, że nas po prostu ponosi lekko. No, lekko albo bardziej, w zależności od człowieka, więc tutaj też um, jest taka mała rada, aby te swoje zapędy troszeczkę, troszeczkę powstrzymywać czasami w sytuacjach, kiedy jest to konieczne. No na pewno Król Buław jest osobą taką obdarzoną charyzmą, czyli wyróżniacie się z tłumu. Widać Was na tle innych. Jesteście osobami, które być może lubią też przebywać w centrum uwagi. Raczej macie dość sporą wiarę w siebie, w swoje możliwości. Chociaż czasami może to być taka troszeczkę właśnie wiara nadmierna, czyli troszeczkę jakby takie może nie zadufanie w sobie, ale chęć dominacji nad innymi być może, ale to tylko w negatywnym aspekcie tej karty, więc myślę, że tutaj głównie będziemy stosować jednak ten pozytywny aspekt i on się będzie do Was odnosił. No na pewno jesteście osobami bardzo przedsiębiorczymi, więc to dobrze świadczy o Was, jeżeli na przykład prowadzicie własny biznes. Czasami być może decyzje podejmujecie zbyt szybko i warto by było na przykład bardziej się zastanawiać, bardziej myśleć nad tym, natomiast na pewno wykorzystujecie wszystkie nadarzające się okazje. Także możecie tutaj naprawdę trafić w dziesiątkę, bo czasami po prostu, żeby na czymś zarobić, na jakimś biznesie, no to trzeba właśnie być szybciej niż inni, czyli przed innymi, wyprzedzać konkurencję jakby o krok do przodu zawsze. Też możecie być osobami cieszącymi się sporym autorytetem. Być może niektórzy z Was zajmują jakieś na przykład kierownicze stanowiska, jeżeli tak, no to tutaj rzeczywiście macie u swoich podwładnych poważanie.
No, w uczuciach można powiedzieć, że jeżeli już jesteście z kimś, to się mocno angażujecie, potraficie naprawdę wiele z siebie dać. Można powiedzieć, że czasami macie taką ryzykancką żyłkę nawet, czyli lubicie zdobywać osobę, partnera, który wam przypadnie do gustu, lubicie rzucić się w jakiś taki, w jakieś szaleństwo. To może też oznaczać w stałych związkach właśnie takie różnego rodzaju zabawy, eksperymenty, wszystko to, co służy ożywieniu po prostu waszego życia związkowego, nie tylko oczywiście seksualnego, ale ogólnie takiego życia na co dzień, czyli można powiedzieć, że z wami nie jest nudno. Być może ten król buław symbolizuje partnera, który już gdzieś tam pojawia się w waszym życiu na horyzoncie, albo który po prostu jest już waszym stałym partnerem i wówczas by na pewno oznaczało to, że w waszym związku nie będzie wiało nudą, ponieważ tutaj no rzeczywiście jest to osoba charyzmatyczna, jest to osoba z pomysłami, z inicjatywą. No jeżeli jesteście samotni, to możecie tutaj przyciągać rzeczywiście potencjalnych partnerów, możecie cieszyć się powodzeniem, zainteresowaniem, więc jest też duża szansa na to, aby to zmienić, czyli na przykład wejść w jakiś związek. Na pewno ta karta oznacza również sukcesy zawodowe, sukcesy finansowe, być może odkryjecie w sobie jakąś nową pasję również, jakiś talent, będziecie przekraczać swoje możliwości, będziecie mieć nowe pomysły, idee na zarabianie pieniędzy. Też mówi ta karta, jeżeli nosicie się z zamiarem założenia własnej firmy, to jest to na pewno dobry czas na biznes, możecie się sprawdzić właśnie w biznesie, dlatego warto się tym zająć, czyli jeżeli macie taki pomysł, no to warto go rzeczywiście wdrożyć w życie, zrealizować. Zasadniczo, jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne, król buław mówi o dobrym zdrowiu, o takiej witalności, o tym, że mamy dużo energii, że mamy dużo siły na co dzień, ale też tutaj trzeba uważać, żeby właśnie nie poszło to w drugą stronę, jak to się mówi, ze skrajności w skrajność. Czyli żebyśmy się po prostu najzwyczajniej w świecie nie przeforsowali, żebyśmy też mierzyli siły na zamiary. Czyli no tutaj nie robimy nic ponad swoje siły. Pamiętajmy o tym, że pomimo tego, że dzisiaj faktycznie towarzyszy nam energia, no to jutro może nastąpić pewien spadek energii, więc należy też efektywnie wypoczywać i codziennie jest potrzebne takie właśnie wyciszenie, jakaś chwila relaksu, nie tylko od czasu do czasu, czyli gdzieś tam w natłoku codziennych obowiązków, tej waszej energii, warto właśnie e, chociażby gdzieś wybrać się za miasto, odpocząć, e, czy po prostu najzwyczajniej w świecie troszeczkę wyciszyć swoje emocje, posiedzieć w domu na przykład z dobrą książką czy z herbatą i po prostu się wyciszyć. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie filmu. Oczywiście wszystkim osobom urodzonym pierwszego kwietnia składam najserdeczniejsze życzenia urodzinowe. Dużo zdrowia, szczęścia, miłości, wszystkiego tego, czego sobie życzycie oraz aby Wam się działo dla Waszego najwyższego dobra. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam wszystkich gorąco, do zobaczenia i do usłyszenia.